Część druga. Zakładamy krewetkarium. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam wszystkich na kanale krewetka.pl. Druga część, tak jak wspominałem, naszych zmagań z zakładaniem właśnie krewetkarium. Jak pamiętacie z pierwszej części, akwarium wstępnie już umyte, wysypany podkład, przykryty siateczką, wszystko oddzielone od bocznych ścian akwarium za pomocą jakiejś karty. Także możemy powoli zabierać się za sypanie docelowego żwirku, który tutaj ma się znajdować. Także bierzemy się do roboty. Jak widzicie, podłoże już jest wstępnie nasypane. Podłoże, jakie tutaj zastosowałem, jest to podłoże Ady Amazonia Normal i już teraz na wstępie widzę, że ta granulacja, no może na krewetkarium jest troszeczkę, bym powiedział, ta frakcja jest zbyt, zbyt gruba, mogło być troszeczkę drobniejsze, ale myślę, że da radę. Co do tego podkładu, co do tego żwirku, pierwszy raz będę używał właśnie owy żwirek. I już widzę na wstępie, mimo że cena była dość, dość, dość wysoka, to nie jest on zbyt twardy. Można go pokruszyć w palcach, także nie wiem jaki tutaj da to rezultat. No ale cóż, bez ryzyka nie ma, jak to mówią, zabawy. I tutaj z pomocą znów przyjdzie nam karta. Także zabieramy się za formowanie. Co do samego formowania, ja zawsze staram się, aby z przodu było jak najmniej żwirku i żwirek ku górze odpycham. Także robię sobie taki spad. Tu od razu, jeżeli ktoś chce zamontować jakiś filtr, no by pasowało przymierzyć, czy ta górka nie będzie zbyt wysoka, szczególnie w przypadku filtrów kaskadowych, gdzie te rurki mają ograniczoną długość. Także sypiemy sobie taką właśnie górkę. Jako że właśnie w krewetkarium będą krewetki i ten wlot filtra jako tako jeszcze na tej wysokości mógłby być, ale że będziemy zakładać gąbkę, to jeszcze troszeczkę się obniży i tutaj, jako że mam kilka tych filterków i tych rurek mi trochę zostało, jedną z rurek postanowiłem odciąć, skrócić. Powierciłem tutaj takie dziurki, także Będzie to skrócone i będziemy zakładać na to gąbeczkę. Filterek już jest zamontowany. Co do filtracji w tym małym akwarium, jest to kaskada Aquaela 1. Co do mediów filtracyjnych, poszedłem na łatwiznę i zamontowałem tam fabryczną zwykłą gąbkę, taką jak dał producent. Wydaje mi się, że będzie ona najprostsza i najszybsza w czyszczeniu. No i na wlot filtra także jest zamontowana gąbeczka, więc tak to wygląda. No i co? Będziemy zabierać się za układanie kamorów. No i wstępnie jakoś tam kamienie mamy poukładane. Pewnie troszeczkę jeszcze do kolejnego odcinka poprzestawiam. Kamienie wydają się być sporawe, ale mam nadzieję, że roślinki, które tutaj będą w tym akwarium, trawnik pójdzie troszkę do góry i nie będzie tak tego widać. Jakiś tam zarys mamy. Jasne, jasne kamienie na tle ciemnego podłoża, na tle zielonych roślin, na tle ciemnego tła z tyłu. Będą fajnie nam kontrastować w tym akwarium. W kolejnym odcinku pokażemy sadzenie roślinek, zalewanie zbiornika. Jako trawnik chyba pokuszę się tutaj o Monte Carlo. Jeszcze nie wiem, co będzie tutaj trzecim, drugim planem. Piszcie w komentarzach, co wy byście posadzili tutaj w tym akwarium, jakie roślinki. Ja zachęcam do oglądania kolejnej części naszej małej przygody właśnie z zakładaniem krewetkarium. No a teraz będziemy przechodzić do rozstrzygnięcia konkursu z pierwszego odcinka, także zapraszam i od razu z góry gratuluję tutaj wygranej osobie. A osobą, która najszybciej odpowiedziała na pytanie już po kilkunastu minutach, jest Marcin Jarosz.pl. Odpowiedź, tak jak widzicie, to moskitiera, tak, to zwykła moskitiera okienna. Marcin, skontaktuj się ze mną. Mail kontaktowy znajdziesz w opisie filmu. A nagrodą było, już Wam pokazuję.
No i to właśnie nagroda. Carbo, Superwit ze Skalarinem, zestaw próbek pokarmów, Tetramin Baby dla maluchów i super świetny kubeczek z logiem właśnie mojego programu. Także tak to wygląda. Ja zachęcam do oglądania kolejnych moich materiałów, do subskrybowania kanału i do komentowania. W tym filmie to by było na tyle i zachęcam do oglądania kolejnego. Do zobaczenia.